Ostatnie tygodnie to dla Platformy Obywatelskiej pasmo wpadek i rosnącego chaosu. Zamiast odpowiedzialności widzimy polityczne układy, a zamiast reform gaszenie pożarów własnych afer. To obraz partii, która obiecywała nową jakość i praworządność, a dziś tonie w starych schematach. Więcej już za chwilę w Ekspresie Plus. Natalia Rzeźniczak, zaczynamy.
Ponad sto stron aktu oskarżenia, dziesiątki tysięcy stron akt prokuratorskich i niepodważalne dowody, a mimo to Sławomir Nowak, złoty chłopiec Donalda Tuska, nie odpowie w polskim wątku afery jego imienia. Ostatnie godziny przyniosły dramatyczne informacje z polskich dróg. W miejscowości Borki w Warmińsko-Mazurskiem zginęło dwóch mężczyzn. W trakcie wymiany koła potrąciła ich ciężarówka. Ręce pełne roboty mieli trójmiejscy policjanci, którzy ulicami Gdyni i Sopotu ścigali niesfornego kierowcę. Pościg zakończył się kolizją, a uciekinier miał kilka powodów, by nie zatrzymać się do kontroli. Ekspres Plus ma w zanadrzu także sporo ciekawostek. Dziś dotarliśmy aż za ocean, gdzie w Miami światowej sławy piłkarz Leo Messi poszukiwał młodych talentów. Co z tego wyszło, opowiemy za chwilę.
sto dziesięć stron aktu oskarżenia, ponad osiemdziesiąt tysięcy stron akt i dowody, które zdaniem sędziów i prokuratorów wymagały zastosowania tymczasowego aresztowania, nie wystarczyły do tego, by sąd zajął się sprawą Sławomira Nowaka. Ogromna afera korupcyjna w dwóch państwach przegrała z wymiarem sprawiedliwości pod rządami Donalda Tuska. Opozycja wskazuje, że Sławomir Nowak to tylko wierzchołek długiej listy ludzi związanych z Platformą Obywatelską, którym mimo poważnych oskarżeń prokuratura de facto zapewniła bezkarność.
Pamiętaj, znaczy jedna zasada jest z nami, święta kurwa. Naucz się tego, jak będziesz o czymkolwiek w polityce rozmawiał. Zawsze. Jak będziesz w Platformie, będę cię bronił kurwa jak niepodległości. Jak wyjdziesz z Platformy, to mam cię komplet.
Ja nie wyjdę.
To nagranie Sławomira Neumana, byłego szefa klubu Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej. Podczas rozmowy z jednym z działaczy wyniosło na światło dzienne sposób działania Donalda Tuska i jego ugrupowania. Według tak zwanej doktryny Neumana politycy P O mogą liczyć na bezkarność, jeżeli pozostają wierni partii. Opozycja wskazuje, że wierny pozostał Sławomir Nowak. Obciążały go bowiem dowody na to, że miał kierować grupą przestępczą, przyjmować łapówki za załatwianie posad w Polsce i kontraktów związanych z budową dróg na Ukrainie.
Ponadto w ramach działalności grupy odnotowano zorganizowany proceder prania brudnych pieniędzy o zasięgu międzynarodowym.
Grupa ta działała zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie.
Sprawa Sławomira Nowaka była tak duża, że została podzielona na kilka wątków. Tak zwany wątek polski został właśnie umorzony przez sąd w Warszawie przy udziale prokuratury. Opinia publiczna jest zbulwersowana, a politycy opozycji jednoznacznie oceniają, że nie jest to przypadek.
Ta władza nie kryje swoich prawdziwych intencji i obnaża swój charakter. To jest władza mafijna, podkreślam jeszcze raz, mówię to z pełną odpowiedzialnością za słowa, jako były minister sprawiedliwości, prokurator generalny.
Sławomir Nowak nie jest jedyny. Prokuratura umorzyła śledztwo między innymi wobec Romana Giertycha i Tomasza Grodzkiego. Na pierwszym z polityków Platformy ciążyły zarzuty w sprawie prania brudnych pieniędzy i przywłaszczenia kilkudziesięciu milionów złotych. Drugi polityk ugrupowania Donalda Tuska był oskarżony o przyjmowanie łapówek i wyłudzenie pieniędzy z czasów, gdy pracował w szpitalu. Mimo obciążających zeznań pacjentów, Tomasz Grodzki przez lata ukrywał się za immunitetem, a po zmianie władzy jego zmartwienia zniknęły.
Jeżeli dzisiaj premier Polski wychodzi publicznie i mówi, że on będzie stosował prawo tak, jak je rozumie, no to mamy dzisiaj taką totalną anarchizację życia politycznego, życia publicznego.
Po objęciu władzy przez Donalda Tuska jego ludzie podejmują według opozycji szereg decyzji wbrew obowiązującym przepisom. Nielegalnie przejęto prokuraturę krajową, a tylko w ostatnich dniach minister sprawiedliwości Waldemar Żurek wbrew przepisom podjął decyzję o zwolnieniu kilkudziesięciu szefów sądów.
Kolejne szczątki dronów znalezione w Polsce i to blisko zabudowań. Służby otrzymały nieoczekiwane wsparcie grzybiarzy. To prawdopodobnie rosyjskie maszyny, które w nocy z dziewiątego na dziesiątego września wleciały w polską przestrzeń powietrzną.
W lesie niedaleko miejscowości Biała Góra w powiecie białobrzeskim w Mazowieckiem mężczyzna zauważył elementy drona oddalone o sześć kilometrów od najbliższych zabudowań. Podobne znalezisko zgłosił grzybiarz w Sulmicach w powiecie zamojskim w Lubelskiem. Obiekt leżał w lesie półtora kilometra od zabudowań. Trzecie zgłoszenie pochodziło z Wodynia w powiecie siedleckim, znowu w Mazowieckiem, gdzie grzybiarze natrafili na rozrzucone części obiektu przypominającego drona. Kolejne szczątki znaleziono w rejonie Goszczy w powiecie krakowskim. Z kolei wczoraj policjanci zabezpieczyli obiekt przypominający dron, który znajdował się na polu kilkadziesiąt metrów od zabudowań w gminie Korsze w Warmińsko-Mazurskiem. Wszystkie miejsca zostały zabezpieczone, a sprawę badają służby. Dwa tragiczne w skutkach wypadki drogowe w Polsce i tylko w czasie minionej doby. W Borkach koło Ełków w Warmińsko-Mazurskiem zginęło dwóch mężczyzn potrąconych przez ciężarówkę. Do tragedii doszło, gdy ofiary wymieniały koło w innej ciężarówce. Z kolei na stołecznym Mokotowie zginął motocyklista, który zderzył się z samochodem osobowym. Mimo reanimacji nie udało się go uratować. Siła uderzenia była tak duża, że motocykl przebił bariery i uderzył w trzy zaparkowane auta. Policja i prokuratura badają przyczyny obu wypadków.
Policyjny pościg ulicami Trójmiasta. Funkcjonariusze próbowali zatrzymać kierowcę, który nie reagował na sygnały świetlne i dźwiękowe. Mężczyzna uciekał w stronę Gdyni, po czym zawrócił do Sopotu, gdzie przy stacji S K M na Kamiennym Potoku doszło do kolizji radiowozu z uciekającym samochodem. Zatrzymany to dwudziestoletni gdańszczanin, miał pół promila alkoholu, sądowy zakaz prowadzenia i nielegalne tablice rejestracyjne. Razem z nim podróżowały dwie młode pasażerki, które również zostały zatrzymane. W zdarzeniu lekko ranny został jeden z policjantów.
A w plusie przeniesiemy się do Mediolanu, gdzie otwarto niezwykłą wystawę. Sztuka, która bawi, zadziwia i każe spojrzeć na świat inaczej. Warto zostać z nami.
Ma trzy tysiące lat, ale została sprzedana za jedyne trzy tysiące czterysta euro. Złota bransoleta zniknęła z Muzeum Kairskiego. Cenna biżuteria jest już przetopiona, a na celowniku egipskich służb znalazł się ktoś, kogo byśmy o to nie podejrzewali. Urodziny na ludowo. Zespół pieśni i tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego na Podkarpaciu świętuje trzydziestopięciolecie swojej działalności. Impreza odbyła się z przytupem. Starożytne narzędzie, nowoczesny konkurs. W amerykańskim stanie Vermont odbyły się zawody ze strzelania z atlatla. W Ekspresie Plus sprawdzimy, co to za broń i jak wyglądał złoty strzał.
Są tacy, którzy klątwy faraona się nie boją. Egipskie służby zatrzymały cztery osoby podejrzane o kradzież bezcennej złotej bransolety sprzed trzech tysięcy lat. Niestety artefakt zdążył trafić na czarny rynek, gdzie został przetopiony z innymi kruszcami.
Zabytkowa bransoleta miała być wysłana do Rzymu na prestiżową wystawę Skarby Faraonów. Niestety wcześniej z sejfu pracowni konserwatorskiej Muzeum Kairskiego ów skarb wykradła jedna z pracownic. I tak bezcenna ozdoba została sprzedana za blisko trzy i pół tysiąca euro, a następnie przetopiona w jednym z kairskich warsztatów złotniczych. Współpracujący z kobietą mężczyźni po zatrzymaniu przyznali się do winy. Za zniszczenie antyków egipskie prawo przewiduje do siedmiu lat więzienia, choć strata dziedzictwa kultury w tym przypadku jest dożywotnia.
Tres, dos, uno.
Two, one. You may open.
Abrimos esa mochila.
Niektórym Polakom całkiem nieźle się układa, a na pewno tym, którzy pojechali do Valladolid w Hiszpanii na konkurs układania puzli. Wygrali zarówno w kategorii indywidualnej, jak i w rywalizacji par. Indywidualnie zwyciężyła dwudziestosześcioletnia Weronika Huptas, układając pięćset elementowe puzzle w trzydzieści dziewięć minut i czterdzieści cztery sekundy. W rywalizacji par także sięgnęliśmy po złoto i był to nie lada wyczyn. Weronika Huptas z Anną Kazaną ułożyły tysiąc elementowe puzzle w pięćdziesiąt cztery minuty i czterdzieści pięć sekund. To ogromne osiągnięcie Polek, bowiem w zawodach wzięło udział około czterech tysięcy uczestników z siedemdziesięciu dwóch krajów.
Polak potrafi. A teraz atlatl, drodzy Państwo, czyli tak zwany miotacz, miotacz oszczepów. Kiedyś był narzędziem użytku codziennego, służył do polowań i do walk. Teraz ten prehistoryczny wynalazek uczy i bawi. W amerykańskim stanie Vermont odbywają się zawody w rzucie oszczepem z użyciem atlatla.
Ludzie wynaleźli atlatl wiele tysięcy lat temu i równolegle w różnych kulturach na całym świecie, ale pewnie nigdy nie pomyśleli, że oprócz pożytku przyniesie tyle dobrej zabawy. Zawody były otwarte dla wszystkich grup wiekowych i pozwalały uczestnikom na doskonalenie swojej celności. Podczas zmagań zanotowano rzuty mierzące nawet ponad dwieście metrów, choć nawet znacznie krótsze. Strzały wymagały sporej wprawy.
We get to use the same weapons.
Możemy używać tej samej broni, która była używana piętnaście tysięcy lat temu na całym świecie. Właśnie to było przed łukiem i strzałami.
To już trzydziesta edycja konkursu, więc można stwierdzić, że pomysł jego organizacji był prawdziwym strzałem w dziesiątkę. Dziesiątki tysięcy ludzi przybyły do Saint Louis w amerykańskim stanie Missouri, by obejrzeć wyścig balonów w Great Forest Park. Niestety wyścig nie doszedł do skutku, bo jak to zazwyczaj bywa, zła pogoda pokrzyżowała plany. Ale dobrego nastroju panującego wśród uczestników i widzów nawet pani pogodzie popsuć się nie udało.
A friend of mine said one time, he said, life is about the stories you can tell.
Mój przyjaciel powiedział kiedyś, w życiu chodzi o historie, które potrafisz opowiedzieć, a loty balonem dostarczyły nam mnóstwa ciekawych historii.
Ballooning has offered us a bunch of good stories.
W tym roku pogoda nie tylko napisała nową historię, ale też stworzyła niesamowitą okazję do tego, by za rok wrócić do Saint Louis, by w pełni doświadczyć piękna balonów. Największa jak dotąd indywidualna wystawa japońskiej artystki Yuko Mori wywołuje ogromne poruszenie w Mediolanie. To zbiór pozornie codziennych przedmiotów, które ożyły dzięki wykorzystaniu przez artystkę światła, powietrza i dźwięku. Zwiedzający przechodzą przez siedem instalacji, z których każda składa się z rzeczy przywiezionych przez Mori z domu lub z podróży.
Żadna z moich prac nie jest statyczna. Wszystkie zawierają wiele niestabilnych elementów, takich jak ruch, dźwięk czy światło. Wierzę, że moja sztuka jest swego rodzaju współpracą z istniejącymi zjawiskami naturalnymi, takimi jak naturalne światło czy powietrze.
Codzienne przedmioty przekształcają się w dzieła, które tworzą indywidualne dźwięki łączące się ze sobą w szerokiej, otwartej przestrzeni. Wystawa ma być metaforyczną wersją świata, w którym każdy element jest połączony i zależny od innego. Gołym okiem widać, że to sztuka nowoczesna. Do zoo w czeskiej Ostrawie przybył nowy podopieczny, wyspiarek złotopierśny. To średniej wielkości gatunek gołębia wyróżniający się oryginalnym wyglądem. Już widać, że zdecydowanie będzie przyciągał wzrok swoich nowych kolegów. Wyspiarka złotopierśnego, ale i ptaki kilku innych równie ciekawych gatunków można podziwiać w specjalnej wolierze Papua. Wszystkie pochodzą z Nowej Gwinei, egzotycznej wyspy leżącej na północ od Australii. Na szczęście czeska Ostrawa jest znacznie bliżej.
Kończy się trzydziesty dziewiąty Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów Niepokalana dwa tysiące dwadzieścia pięć. Festiwal gromadzi twórców filmowych, radiowych i multimedialnych z całego świata, a w tym roku także fotografów. Do tegorocznej edycji zgłoszono blisko sto trzydzieści dzieł w jedenastu kategoriach, w tym osiemdziesiąt filmów z kilkunastu krajów.
Uczestnicy, przyjaciele i goście festiwalu.
To były dwa dni wypełnione projekcjami filmów i spotkaniami autorskimi z reżyserami, a dziś uroczysta gala wręczenia nagród w kategoriach film fabularny, dokumentalny, audycja radiowa i fotografia.
Tak bardzo chcę, Jezu, ufać Ci.
Jednak o wartościach wypływających z Ewangelii można mówić na różne sposoby, dlatego na festiwalu nagradzane są też aplikacje mobilne i programy multimedialne.
Bardzo potrzebny jest dzisiejszemu światu taki festiwal, takie produkcje, które promujemy, ponieważ świat dzisiaj często odchodzi od katolickich wartości, a one niosą światło, one niosą pokój, prawdę, dobro i nasz festiwal jest po to, by te wartości promować.
Republika objęła festiwal Niepokalana patronatem medialnym. Zespół założył trzydzieści pięć lat temu Kazimierz Popielarz, ówczesny dyrektor Domu Kultury w Sędziszowie Małopolskim. Dziś tworzy go już prawie dwustu artystów, którzy kultywują lokalny folklor. Grupę śmiało można nazwać wielopokoleniową, bo tańczą, grają i śpiewają w niej zarówno dzieci, rodzice, jak i dziadkowie.
Zespół uczy jednej wspaniałej rzeczy, bycia z sobą, yy, tych stosunków międzyludzkich, takich bardzo pozytywnych.
Przez trzydzieści pięć lat działalności przez zespół przewinęło się prawie pięciuset tancerzy. Rochy mają na swoim koncie koncerty zarówno w Polsce, jak i za granicą, między innymi w Gruzji, Portugalii i we Włoszech. Otrzymali również odznakę honorową Zasłużony dla kultury polskiej.
Zasali górale,
Sześć kamienic wrocławskiego Nadodrza zamieniło się w wielkie ekrany, na których zobaczyć można było dzieła artystów z całego świata. Kinomural to wyjątkowy festiwal, który odbywa się podczas dwóch wrześniowych nocy. Podczas tegorocznej siódmej już edycji zaprezentowano pracę dziewięćdziesięciu artystów z dwudziestu krajów w ramach aż pięciuset wielkoformatowych projekcji na ścianach kamienic. Kultowy festiwal sztuki nowych mediów pozwolił zobaczyć znane wszystkim mieszkańcom Wrocławia budynki z zupełnie innej artystycznej perspektywy. Ciekawe te nowe elewacje.
Przed nami początek kalendarzowej jesieni, która przyniesie duże zmiany w pogodzie. Z dnia na dzień temperatury spadną poniżej dwudziestu stopni. Do tego czeka nas trochę słońca i trochę deszczu. We wtorek jesień na dobre zadomowi się w Polsce. Padać będzie niemal wszędzie, z wyjątkiem Śląska. Termometry pokażą dużo niższe wartości, od piętnastu do osiemnastu stopni.
W środę pogodniej, ale równie chłodno. Na niebie zachmurzenie przeważnie umiarkowane, ale na zachodzie jest nawet szansa na bezchmurne niebo. Na termometrach od czternastu do siedemnastu stopni. W czwartek jeszcze chłodniej, temperatury w granicach piętnastu stopni. Na przeważającym obszarze kraju utrzyma się pogodna aura, choć na Śląsku może popadać słaby deszcz. Wynik trzydzieści do dwudziestu sześciu zazwyczaj wskazuje na w miarę pewne zwycięstwo. Sporym zaskoczeniem był więc fakt, że polskie szczypiornistki rozpoczęły mecz z Serbią od siedmiobramkowej straty. Wróciły jednak w wielkim stylu, notując triumf w pierwszym meczu od niemal sześciu miesięcy.
Serbki brutalnie przywitały naszą kadrę, błyskawicznie objęły prowadzenie osiem do jednego, a do szatni schodziły z pięciobramkową przewagą. Po zmianie stron Polki uszczelniły defensywę, wykorzystały formę strzelecką Magdy Balsam i systematycznie odrabiały straty. Przyniosło to zwycięstwo różnicą czterech trafień. Dobrze, że był to tylko test przed październikowymi Mistrzostwami Świata. Jeśli bowiem byłby to mecz o punkty, miejscowym aptekom pewnie zabrakłoby leków uspokajających. Ostatni dzień lekkoatletycznych Mistrzostw Świata w Tokio przyniósł w końcu pierwszy medal dla reprezentacji Polski. Maria Żodzik, bijąc rekord życiowy, wywalczyła srebrny krążek w skoku wzwyż. Skoczyła równo dwa metry. Niestety była to ostatnia szansa na medal dla biało-czerwonych, którzy zanotowali jeden z najgorszych występów w historii swoich mistrzowskich startów. Max Verstappen włączy się do walki o mistrzostwo. Obrońca tytułu zwyciężył w drugim z rzędu wyścigu Formuły jeden, deklasując konkurencję w zmaganiach o Grand Prix Azerbejdżanu. I choć nadal zajmuje trzecie miejsce w generalce, to traci już tylko czterdzieści cztery oczka do drugiego Lando Norrisa i sześćdziesiąt dziewięć do lidera Oscara Piastriego. W kalendarzu zostało jeszcze siedem wyścigów. Niesamowity zwrot akcji w tenisowym Laver Cup. Drużyna reszty świata nie tylko odrobiła straty z kiepskiego pierwszego dnia, ale też niemal zapewniła sobie końcowe zwycięstwo w imprezie. To efekt czterech, dodajmy, kompletnie niespodziewanych zwycięstw nad ekipą z Europy. Taylor Fritz i spółka pozostawili w pokonanym polu między innymi Carlosa Alcaraza i Holgera Runa. Do finalnego triumfu potrzebują więc tylko dwóch wygranych. Messi jeden na jeden to nowy turniej poświęcony poszukiwaniu piłkarskich talentów. Ambasador imprezy osobiście pojawił się na wydarzeniu w Miami, gdzie wyłoniono laureatów piątej edycji. W pojedynkach poza wynikiem liczy się również kreatywność, umiejętność dryblingu i szeroko pojęty styl. A tego ostatniego przyszłe gwiazdy bez wątpienia mogą nauczyć się od tego pana.
A teraz to, co obiecywaliśmy w Ekspresie, czyli prezydent Karol Nawrocki wraz z małżonką podjęli, podjęli decyzję o wypisaniu syna z zajęć edukacji zdrowotnej.
Podjęliśmy decyzję o wypisaniu naszego syna z zajęć edukacji zdrowotnej. Pod niewinnie brzmiącą nazwą tego przedmiotu próbuje się przemycić do polskich szkół ideologię i politykę, a na to nie może być zgody. Szkoła to przede wszystkim miejsce nauki, ale także przestrzeń budowania szacunku do kultury, tradycji i wartości chrześcijańskich, z których wyrasta nasza cywilizacja. W pierwszej kolejności to my, rodzice, mamy prawo do decyzji w sprawie edukacji naszych dzieci i to jest ten moment, kiedy z tego prawa warto korzystać.
Decyzja prosta, a wzbudza tyle emocji, choć muszę przyznać, że nas zdecydowanie bardziej emocjonują wypowiedzi minister klimatu na temat wiatraków. A w programie dzisiaj wiatr poniesie nas prosto do Stanów Zjednoczonych, gdzie dużo się dzieje. Karol Nawrocki z wizytą oraz pogrzeb Charliego Kirka. Nie zabraknie także wydarzeń z naszego podwórka.
Phoenix, uroczystości pogrzebowe Charliego Kirka. Doylestown, prezydent Karol Nawrocki spotka się z Polonią. Złote dziecko Platformy bez kary, sąd umorzył sprawę Sławomira Nowaka.
Od dwudziestej w Republice wydanie specjalne z pogrzebu zamordowanego Charliego Kirka. Teraz już koniec Ekspresu Plus, ale spokojnie. Dokładkę serwuję w Ekspresie Luz, który już za chwilę. Do zobaczenia.